Widzowie, czy nie mieliście ostatnio na przykład takiej myśli, takiej jak ja, że ten Yeti to coś kombinuje? No bo tak, no nie było go ponad pół roku, prawda? No, para, no prawie pół roku jakoś go nie było, czy tam trochę mniej, ale nieważne. Kto odchodzi na tak długi okres czasu, widzowie, a potem wraca sobie jak gdyby nigdy nic. No, raczej to nie jest normalne zachowanie i raczej one jest właśnie dość takie podejrzane. Milki ostatnio szukała i tam węszyła coś w kierunku Yetiego, ale ona się niczego konkretnego nie dowiedziała, więc widzowie, postanowiłem wziąć sprawę w swoje ręce. Ja jako detektyw były Dave postanawiam, widzowie, zająć się tą sprawą i zobaczyć, czy Yeti przypadkiem czegoś nie ukrywa w tej swojej mrocznej komnacie i sprawdzić tak naprawdę, jaka jest jego prawdziwa tożsamość, co on ma tak naprawdę do ukrycia. Widzowie, subskrybujcie koniecznie kanał, zostawiacie łapeczki w górę i pamiętajcie o tym, żeby wpadać na kidowice kropka p l, ponieważ tam jest najnowszy, najnowszy tryb Kidowice S M P, który dostał aktualizację i dzięki niemu można sobie bardzo fajnie pośmigać w nowiutki trybik, a w dodatku mamy też inne tryby, także was tam serdecznie zapraszam i wpadajcie też na Gamesa. Dzisiaj tam wrzuciłem godzinny odcinek, naprawdę warto go zobaczyć. Dobra, widzowie, ja już nie przeciągam, jak widzicie, no sorry, no, no nie mam za dobrego ekwipunku na dzisiejszy odcinek, tak, no, no jest lipa, ponieważ ostatnie moje całe itemy gdzieś zgubiłem i w ogóle ja nie wiem, co to powstało. Ja... Ja nie wiem, co to jest, widzowie. To, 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 to nie wygląda poważnie. Nie wiem, co to, nie będę na razie dzisiaj na to zerkać mymi oczydłami. W każdym razie mam swoje poczciwiaki, w ogóle naprawiłem poczciwiaki do fulla, więc jest dobrze. E, jedynie teraz tylko co, to może mi braknąć w dzisiejszym odcinku fajerwerek, ale chyba nie. Raczej w moim ekwipunku wszystko wzorowe. Dobrze, widzowie, lećmy, lećmy do jaskini Yetiego. Jestem sam na serwerze, dowód tutaj. Jestem sam, nikogo nie ma, więc możemy trochę powęszyć i zobaczyć, czy Yeti tam przypadkiem czegoś nie ukrywa przed nami, a naszymi oczami nie może nic uniknąć, więc widzowie, wejdźmy tutaj sobie na spokojnie. Ja dzisiaj, kochani, nie korzystam z ani jednej potki na niewidkę. Ja się nie boję, że gdzieś tu są zabezpieczenia. Najwyżej później się będę tłumaczył i bił się z Yetim w sądzie. W każdym razie, dobra, okej, tutaj widzę, że nie ma ni... Nic, dobra, okej. Wiecie, takie miejsca trzeba sprawdzić, okej? Wy pewnie powiecie, głupota, co tak kurczę, znaczy przestajesz mówić, jak to przecież nic nie będzie, ale widzowie, takie rzeczy trzeba sprawdzać, tak? Dobra, wejdźmy sobie tutaj, okej, to jest kolejne podejrzane pomieszczenie. Takie właśnie rzeczy, widzowie, no, rewelacyjne pomieszczenie, dobra, nieważne. Tutaj mamy jakiś basen, okej. Nie wiem, po co komuś basen, kto nie lubi ciepła, bo raczej w zimnej wodzie się chyba nie kąpie, chociaż kto wie w sumie, nie? Dobra, jesteśmy w tej bazie dowodzenia Yetiego, prawda, gdzie będzie na pewno najwięcej podejrzanych itemków. No i tak, tutaj wypowiedzenie by tata hejtera, o ja, ale O G, donatorzy, dobra, to na razie zostawiamy, tam jest podejrzana skrzynka, ale w niej nic nie ma. Ty, czemu ty mi się tutaj iś, uciekasz, daj mi się do łapki, iś, dobra, sorry. Tam nic nie było, tutaj z tego co wiem chyba też nic nie ma, dobra, ale my musimy przeszukać więcej rzeczy, czekajcie, tutaj te skrzynki wszystkie są oczywiście puste, ja nie wiem po co komu puste skrzynki, ja tego tak nie rozumiem.
Ty, to jest jakieś zdjęcie. Fajna fotografia, naprawdę. Fajna fotografia, w sensie nie wiem czemu ona, czego, do czego ona ma dowodzić, ale dobra, to zaraz się tym zajmiemy, ale... Chwila, czekajcie, bo to jest chyba na Jetowicach, nie? No to ta, no to na pewno są Jetowice, tylko... A nie, to są jakieś nowe, bo chyba ten pomnik nawet tam tak teraz wygląda. Czekajcie, no i ta fotografia... Dobra, chwila. Chwila, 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 bo ta fotka tu się nie wzięła znikąd. Tego nie wiem, czy to tutaj było cały czas, czy nie, ale widzowie, trzeba to obczaić, okej. Chwila. Mamy fotografię, która wygląda dość podejrzanie, tam jest jeszcze jakaś tabliczka. Dobra, chodźmy na Jetowice, bo wydaje mi się, że tutaj... Okej! Yeti może w tym miejscu... Już niedługo wybory prezydenckie. Aha, dobra, hejter tata, Boże święty, przecież to było z dwa miesiące, dwa miesiące, pięć lat temu to było, ty. Dobra, chodźmy tam, widzowie, ponieważ wydaje mi się, że akurat okej. Yeti może na Palionowie jest czysty w tej swojej jaskini, ale my doskonale wiemy, że to jest jego najmniejsze, e, najmniejsze zło. Patrzcie, fotografia się zgadza, ten typek dalej tak wygląda, to jest X. Patrzcie, to jest identyczne, czyli to zgadza się z fotografią, okej, dobra, wylądujemy sobie mniej więcej tutaj w tym miejscu, tutaj myślę, że będzie odpowiednio. Chwila. Te zdjęcie zostało zrobione... No, no idealnie tak, no, no idealnie jak się patrzy, nie? No trochę może... O, no to jest praktycznie, widzowie, to samo, nie? To jest dosłownie to samo zdjęcie. I teraz chwila. Co autor tego zdjęcia, czyli prawdopodobnie Yeti, bądź ktoś inny, chciał nam tym zdjęciem przekazać? Patrzy się centralnie w chatę, Tom. Tu było robione zdjęcie. I tu jest jeszcze ta tabliczka, ale co tam pisze? Basen bałwanów, okej, dobra, to raczej nie jest nic ważnego. dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji raczej też nie. Nic tutaj nie ma, więc wydaje mi się, że chodzi o tą chatę. Okej, wejdźmy do niej, nie wiem, co by miało być w takiej małej chacie? Tu nie ma miejsca na nic tak naprawdę specjalnego, nie? Ty, patrz. Ty, zerkaj. Zerkaj, widzu, co tam mamy! Dobra, czekaj, jak ja... Żeby nie niszczyć tego łóżka, bo ja nie wiem, czy ktoś nie ma spawn pointa, prawda? Nie chcę tutaj się wkopać, więc zrobię, zrobię widzowie tak, dobra, okej, zrobię tak, bo ja, jakbym tutaj zniszczył spawn pointa, a Yeti by miał tu spawn pointa, to już by wiedział, że tutaj grzebaliśmy. Więc ja wejdę w ten sposób. Nie! No nie, drzwi na kod! Jaki Yeti może mieć kod? Czekajcie. Je... Co ja zrobiłem? Ja wpisałem Yeti. Nie, nie wiem, jaki Yeti może mieć kod. Dobra, czekajcie. Musimy zwiększyć śledztwo. Dobra, to musi być coś związane z Yetim. Odpalmy sobie kanał Yetiego na YouTubie. Może tutaj się czegoś dowiemy. Tak naprawdę, czy coś tutaj jest ważnego. Dobra, czekajcie. Mamy ilość subskrypcji dziewięćdziesiąt cztery tysiące dwieście, ale tego by nie dał na kod. To jest bez sensu. Data pierwszego filmu, który został wrzucony, to jest dwudziesty trzeci maj dwa tysiące dwudziesty drugi rok. To może być spoko. dwa trzy zero pięć dwa zero dwa trzy, ok? To jest pierwsza jakaś możliwość. A założenie kanału? dwa dwa zero pięć dwa zero dwa dwa, ok, to są daty, które mogą być prawdopodobne. Dobra, ok, spróbujemy wpisać. Pierwsza z nich to było dwa trzy zero pięć dwa zero dwa dwa. Enter. A, tu nie ma entera, ok, czyli to nie jest to. Dobra, a druga z, bo to pierwsze to było data pierwszego filmu, a jeszcze później była data pierwszego założenia kanału. dwa dwa zero pięć dwa zero dwa dwa.
Uff, Jezus, jestem geniuszem. Jestem poetą. Alfą i omegą w tej sytuacji. Naprawdę, no przecież to zgadnięcie tego, to, to ja nie wiem, no. Miałem myśl, że może chodzić o kanał Yetiego, ale nie byłem tego pewny. Dobra, co to jest za syf? Nigdy tu nie byłem tak naprawdę, ale to miejsce musi być już od bardzo dawna, skoro takie drzwi mają ten kod. Chociaż od kiedy my mamy te drzwi na Palionowie? Przecież od jakoś trzech miesięcy, czyli Yeti tu musiał budować wtedy, kiedy go niby nie było. Dobra, zaczynamy wchodzić na dziwne etapy chyba. Co to jest w ty-, co, co jest w tej lodówie? Aha, to jego mięso, które tak uwielbia. Okej, to nam raczej się nie przyda, w zamrażarce nie ma nic. Czemu tu są w ogóle lodówki? Po co mu lodówki w tak zimnym miejscu? Tu nic nie ma. A tu też te mięso, okej, dobra, skrzynki. Jakieś przedmioty, jakaś łopata, jakiś zegar. Ale ogólnie przedmioty wyglądają normalnie. Dobra, jakaś książka. Tożsamość ukryta na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ej, dobra, to z tą tożsamością też jest ciekawe, ponieważ chłop przeszedł mutację tak naprawdę, gdy go nie było, nie? Co, coś jest, to tu coś nie gra. Na dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli coś ukrywa. Czyli coś ten włochaty, włochaty ziomek ukrywa. Bo skoro ukrywał tożsamość na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ja nie wiem, czy wy pamiętacie, ale kiedyś ja jeszcze z, z, z Bzykiem e, chodziłem po miejscu, gdzie niby Yeti mieszkał. Nie wiem, czy to pamiętacie, to jest bardzo dawny film. Nie wiem, czy tam nie będzie trzeba się ponownie udać, ponieważ ja nie wiem, co Yeti, czy on czegoś tutaj nie kombinuje, widzowie, no bo tak, no to, to jest dziwne. Dobra, tu jeszcze mamy kolejna książka. trzy dwa pięć trzy. Dobra, nie wiem, o co chodzi, to może być coś starego. E, jakieś itemy, jakieś te... Tu jeszcze coś. szesnasty zero trzy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ej! Miesiąc temu! Niecały. Opis. Każdy myśli, że zniknąłem, prawda jest inna, nie mogę teraz się pokazać. Dobra. Ja nie wiem, o co chodzi, widzowie. Ja nie mam pojęcia, co tu się odwala, czy ktoś chce go wrobić, czy ktoś to pisał za niego, czy on to faktycznie pisał, ale jeżeli on przez ten cały okres czasu był na Palionowie i coś tu kombinował i teraz się pokazał w jakimś dobrym momencie, to, to, to mnie to zaczyna trochę przerażać, może nie przerażać, ale zastanawiać, tak dziwić trochę, nie? Zobaczcie tą datę. Kto z nas na Palionowie jaki film wtedy wrzucił? Dobra, czy to nie jest jakaś wskazówka? szesnastego marzec tamtego roku. Ja chyba nie wrzuciłem nic takiego, albo Yeti może czy coś wrzucił wtedy. Ale chyba nie. Nie wiem, kurde, nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, odkładam to. Czekajcie, co... To jest jakieś miejsce, dobra. Ja nie mogę tego zniszczyć, bo będzie ślad. Czekajcie, jak ja to mogę zrobić? Ta, tędy nie wejdę. Kurde, nie mogę tego... A to się niszczy? To się niszczy, nie, no... Dobra, robię tak chyba. No muszę, no muszę, no nie wiem, dobra, jakoś to odbuduję zaraz, bo... Bo nie będzie inaczej wpływu. Co to jest za miejsce? Co to jest w ogóle? Gdzie my jest? Czemu to jest jakaś kura? Dobra, chwila. Czy ja mam...
Odbudujemy się. Co to jest za zbrojownia? O co w... Ja nie wiem, tego Yeti nie miał przecież wcześniej. To wygląda mega dziwnie. W sensie ja tu nigdy nie byłem, nigdy tutaj naprawdę, nigdy w życiu tutaj nie byłem. To jest jakieś podejrzane miejsce. Czekajcie, szukajcie jakichś znaków. Napiszcie mi w komentarzach, jak coś zobaczycie, nie? Ważnego. Ale czekajcie. Tu jakaś klatka. Tu jakieś... Nie wiem, co to jest. Co to są za rzeczy? Co tu się od... Co to się odwala w ogóle? Palion to... Aha, to jest iglo! To jest zejście pod iglo, ale po co? Po co takie ze... Dobra, ja tego totalnie nie rozumiem. To wygląda w ogóle jak jakieś więzienie, nie? Ej, ja nie byłem tutaj więziony? Ej, ja teraz nie... Ej, teraz ja nie pamiętam, czy ja tutaj byłem więziony, czy Palion tu był więziony, czy ktoś inny tu był więziony. Ale ktoś tu był więziony na pewno. Co to jest? A, czekajcie, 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 tam był chyba kod. Tylko jak on szedł? Chwila, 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 chwila. To nie było to? trzy dwa pięć trzy, trzy dwa pięć trzy, czekaj, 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 bo te kody za bardzo... trzy, a nie mogę... Kurde. trzy, dwa, pięć... Patrz to, nie? Ja... Ja normalnie pamiętam to miejsce, ale nie wiem, do czego one było. Ja nie wiem, co tu się działo. Dobra, widzowie, ja wiem, że wy macie pamięć jak normalnie, kurczę koń, nie? Weźcie mi, napiszcie w komentarzu, co to jest, co to jest ten, zapamiętałem kodzik trzy dwa pięć trzy, może się przydać akurat. Co to tutaj, widzowie, wszystko ma oznaczać, ponieważ tak, no ja, no mam lekki przypał, ponieważ rozniszczyłem to i Yeti dzięki temu może się skapnąć, że tutaj byliśmy. Zresztą może też zobaczyć ten film, ale mam nadzieję, że tego nie zrobi. dwa, dwa, zero, pięć, dwa, zero, dwa, dwa to było. Okej, dobra, jeszcze pamiętam ten kodzik, dobra, nice. Muszę, widzowie, zagłębić się dalej. Muszę zobaczyć, czy coś tutaj Yeti nie kombinuje, ponieważ tak, wygląda to mega podejrzanie, wygląda to dość dziwnie e, i ja nie do końca wiem tak naprawdę, co Yeti kombinuje, ponieważ jeżeli on chce zrobić tutaj coś dziwnego na Palionowie i fejkował to, że go nie ma, coś tam gadał, że jakaś straszna historia, że go nie było, ale to było wszystko kłamstwem, to mamy oszusta i trzeba zdemaskować jego tożsamość.